W tym roku pierwszy raz jako członek rodziny Dafo jestem na targach autobusowych w Pradze razem z naszym nowym partnerem Glaspotrade i prezentujemy rozwiązania Dafo, które są w autobusach obecne od wielu lat, oraz rozwiązanie, które jest nowym produktem stworzonym w ramach projektu rozwojowego trwającego dwa lata. Efektem tego projektu, tych badań była wiadomość, informacja, że pierwszym produktem pojawiającym się w chwili, gdy mamy zagrożenie pożarowe w pojedynczej jeszcze celi takiej dużej baterii autobusowej, jest tlenek węgla. Stworzyliśmy czujnik tlenku węgla, który może być zastosowany do wczesnej detekcji niebezpieczeństwa pożarowego i dzięki temu możemy wykryć takie zagrożenie w chwili, kiedy jeszcze temperatura całej baterii nie wzrosła do niebezpiecznego poziomu. Jeśli wykryjemy to na odpowiednio wczesnym etapie, możemy ukryć, użyć środek gaszący, który w tym przypadku jest środkiem chłodzącym, znajdującym się w zbiorniku, i wtryśnięcie go do zamkniętej przestrzeni baterii paku powoduje rozproszenie energii, odebranie energii cieplnej od pojedynczej celi, która znalazła się, stała się tym zarzewiem ognia, i dzięki temu możemy uniknąć powstania pożaru już na etapie, kiedy on jest naprawdę mały. Od wielu lat systemy Dafo w postaci takich butli ze środkiem gaszącym spotykamy w autobusach nie tylko w Polsce. W Czechach niestety do tej pory ich za dużo nie było. Mamy pierwszego klienta w Libercu i staramy się to rozszerzać. To, co jest nowością na tym rynku, umówmy się, że nowością nie z tego roku, ale już istniejącą od kilku lat, to system Wulkan, który różni się od wcześniej bardzo popularnego systemu S V K tym, że jego koszty eksploatacji w ciągu całego życia autobusu są dużo mniejsze niż koszty aktualnie stosowanego systemu, z racji tego, że główne elementy systemu nie ulegają wymianie przez okres aż piętnastu lat.